Co bardziej boli? Właśnie kopnięcie na boisku, strzał w twarz w oktagonie, czy słowa? Słowa mam tu na myśli, wiesz, hejt.
Słowa najbardziej bolą. Słowa najbardziej bolą. Na szczęście jestem osobą bardzo na to odporną. Eee, ale wiesz co, no słowa, może nie tych lamusów, których nie znasz, tych e, mizernych ludzi, którzy wiele żółci wylewają w internecie, a, a wyglądają jak papier ścierny i, i, i to w najlepszym wydaniu, a chodzi o to, że są ludzie, którzy są tobie blisko, bliski, bliscy i którzy wydają się ciebie wspierać, a za plecami gadają, jakim to nie jesteś złym człowiekiem i, i mają dużo e, pretensji do ciebie, do innych ludzi, więc takie słowa najbardziej bolą, bo jeżeli mi powiesz, że e, jakiś gość, którego nie znam, który mieszka tam w bloku obok, napisał o mnie jakiś zły komentarz, no to szczerze, jeszcze mu browarka kupię, nie na mecz niech sobie obejrzy. Kompletnie mnie to nie interesuje.